Dzień dobry. Dzisiaj chciałem przede wszystkim odpowiedzieć na pytanie Mikołaja, którego serdecznie pozdrawiam, który zadał mi pytanie na LinkedInie. Co zrobić, jeżeli ktoś stosuje taką formę presupozycji? Mikołaj i wszyscy zainteresowani, chciałem po prostu Wam powiedzieć, że istnieje kolejna zasada bardzo ważna, że powinniśmy dostosować język do klienta. Czyli jeżeli na przykład podchodzi do Was człowiek z pałą, mówi dawaj stówę, bo ci przywalę, to mówienie, ale to nieetyczne, jak ty tak możesz, przecież to jest nie fair, będzie językiem dla niego niezrozumiałym. Tak naprawdę musimy pokazać, że mamy większą pałę albo w nogi uciekać. Dotyczy to wszelkiego rodzaju form komunikacji. Jeżeli ktoś nas wywołuje na pojedynek, na szable, to mamy pokazać, że świetnie fechtujemy. Jeżeli strzelamy z pistoletów do siebie, to mamy być świetni w strzelaniu. Niestety taka zasada obowiązuje, <clears throat> że nasz przeciwnik będzie budował swoją narrację, a my powinniśmy budować swoją, znając te techniki, te sposoby, które stosuje nasz przeciwnik, <clears throat> czy gospodarczy, czy polityczny. Tam jeszcze były uwagi odnośnie presupozycji, że to jest niezbyt dobra technika, niezbyt uczciwa. Ja Państwu powiem tak. To, co Państwu pokazuję, to dla tych, którzy potrzebują takiej pomocy. Zapewniam Was, że cwaniacy, wszelkiego rodzaju oszuści i manipulatorzy znają nawet lepsze techniki niż to, co Państwu pokazuję. Chodzi o to, żebyśmy my się nauczyli i uzbroili w pewną wiedzę, w pewne umiejętności. A co więcej, wydaje mi się, że w niektórych sytuacjach presupozycja jest jedynym sposobem, na przykład poproszenie o awans albo podwyżkę. Wielu z nas tego po prostu nie potrafi. Wracając do Mikołaja i jego pytania, jak sobie radzić, z presupozycjami możemy sobie radzić tak naprawdę jak z każdą inną techniką wywierania wpływu w ten sam sposób, czyli stosując presupozycję albo ujawniając, że właśnie widzę, że stosujesz na mnie tą metodę. Czyli jeżeli ktoś mówi, nieważne jest tam i tak dalej, to my wtedy możemy odpowiadać również. Dla mnie równie nieważne jest to, że widzę, że stosujesz presupozycję i próbujesz wywrzeć na mnie wpływ. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma i mówimy, że na przykład się nie zgadzamy. Znaczenie ma, że ja mam inną politykę, inną opcję, inny pomysł albo mam inny gust. Po prostu pokazujmy, że dostrzegliśmy technikę I zastosujmy podobną technikę przeciwko naszemu przeciwnikowi. Przypomina mi się też sytuacja, w której jedna ze studentek na studiach zaocznych prosiła mnie o pomoc, ponieważ jeden z pracowników ją szantażował. Czyli miał jakieś dokumenty podobno, które notabene sam wytworzył, ale które mogły przynieść spory kłopot jej w jej przedsięwzięciu, jej w biznesie. Odpowiedziałem jej wtedy, że na szantaż najlepszy jest szantaż. Czyli w tym wypadku poprosiłem, żeby spotkała się z tym człowiekiem. Nawet nie mówię, nie musisz nagrywać, ale miej ze sobą magnetofon i kiedy on powie, co chce, na jakich zasadach i dlaczego chce, pokazać mu ten magnetofon i powiedzieć: nagrałem, za szantażowanie grozi do 5 lat pozbawienia wolności. Jeżeli zobaczę, jeżeli spróbujesz, zgłaszam to do prokuratury i możliwe, że będziesz siedzieć. I wyobraźcie sobie, że ten człowiek zniknął, a było to kilka lat temu i z tego co wiem, już się nigdy nie pojawił. Pamiętajcie, jeżeli korzystacie z języka waszego wroga, waszego przeciwnika, to znaczy, że to jest ten język, który on rozumie i trzeba go również stosować w taki sam sposób, bo to jest dla niego właściwa komunikacja. To tyle, co dzisiaj na temat odpowiedzi na zapytanie Mikołaja. Dziękuję, do zobaczenia.